Czy miłości musi towarzyszyć cierpienie? Zawsze z tym są kłopoty. Jak tylko mówię o cierpieniu, zawsze jest z tym kłopot. Zawsze jest z tym kłopot. Pewien polski filozof napisał, że cierpienie to zraniona miłość. Dodał też, że im bardziej ktoś kocha, tym bardziej jest ranliwy. Co to znaczy? Zdolny do przyjęcia zranień. Otwarty na zranienie. Zgodzę się. Wynikałoby z tego, że ten, kto nie kocha, może być wolny od cierpienia. Tak, można się znieczulić, można się zamknąć. Można powiedzieć, nie będę ryzykował uczuć. I wtedy nic nie będzie bolało. Ale wtedy też człowiek ani nie będzie wiedział, że jest kochany, ani nie będzie kochał. Gdy tylko ktoś zaczyna kochać, staje się kruchy, słaby, podatny na okaleczenie, bo się powierza komuś. Powierzyć się komuś to zdać się na kogoś. To być w czyichś rękach i ten ktoś może zrobić z tobą wszystko. Może zranić. To jest ryzyko. Miłość jest ryzykiem. Bóg, kiedy nam objawiał swoją miłość, On zaryzykował. I zobaczcie, jak wyszedł na tym ryzyku. Zrobiliśmy z Nim właśnie to. My wszyscy, swoimi dłońmi. Skancerowaliśmy Jego ciało. Oto efekt naszej miłości, naszej wdzięczności. A również dowód tego, że On naprawdę zaryzykował. On naprawdę nam się powierzył, nie udawał, kiedy mówił kocham was. Bo kochać to znaczy zdać się na kogoś, powierzyć się, może zrobić z nim wszystko. Dlatego właśnie Jezus to osoba, która może być najboleśniej zraniona. Bo On kochał najpełniej. Nie powinniśmy zbyt szybko uciekać od zranień. Jest coś takiego jak uzdrowienie zranień. Ale na czym ono w chrześcijaństwie polega? Na tym, że człowiek zaprzeczy tym zranieniom? Że powie, nie, już mnie nic nie boli, o, wszystko się zagoiło, nie mam zranień. Ja w ogóle nie jestem poraniony. Czy na tym, że ktoś powie, mam zranienia i one będą i się już z nich nie smucę, tylko cieszę. Przeszedłem przez smutek zranień do radości w zranieniach. Rozumiem sens moich zranień. Wiem, że one mnie przede wszystkim upodabniają do zranionego Jezusa. Zraniony, czyli taki, który naprawdę kochał, a nie udawał, że kocha. Każde dziecko już w momencie narodzin zostaje siłą rzeczy zranione przez matkę. Od chwili poczęcia między nimi matką istnieje całkowita jedność. Potem jednak przychodzi moment zerwania, dziecko opuszcza łono matki i tak pojawia się pierwotny lęk. Istnieje zatem w człowieku dwa poziomy, głębszy, komunia i jedność, i wtórny, zerwanie, czyli lęk. Dziecko znajduje zerwaną jedność w ramionach rodziców, ale odtąd w jego życiu miłość i lęk bezustannie już się będą przeplatać. Bo jest w ramionach i jest puszczone z ramion, jest i nie ma.
Rozważa również Jean Vanier. W samym centrum wszechrzeczy znajduje się jedność. Dlatego właśnie psychologowie głoszą, że wciąż poszukujemy miłości, którą utraciliśmy. Istnieje bezustanny lęk i ból. Nieskończone poszukiwanie utraconej miłości, którą jednak odzyskamy. Zdumiewającą cechą ludzkich istot jest pragnienie tego, co nieskończone. Bardzo się pod tym względem różnimy od krów, które od wielu tysięcy lat niezmiennie żują trawę i dają mleko. A my chcemy czegoś więcej. Dziecko zatem już w momencie narodzin zamyka się w sobie, tworzy bariery, musi się obronić przed tym zranieniem w miłości. Tak właśnie pojmuje grzech pierworodny, mówi Jean Vanier, jako świadomość nieobecności Boga. Poczucie, że nie jest się kochanym, co wyraża się w tworzeniu wokół siebie barier. Jednym z fundamentów takiego poczucia, że się jest niekochanym, jest taka deklasyfikacja, kiedy człowiek sobie mówi: ja nie mogę być kochany, ponieważ jestem słaby, nędzny, upadam, jestem śmieszny, moje życie jest niepodobne do ludzkiego życia. Ja głupio wyszedłem w życiu. Ja się nie nadaję do miłości. To jest wielki błąd takie myślenie. Właśnie wtedy jesteś najbliżej Jezusa. Bo On i tam jest z miłością. W nienawiści miałem Ezawa, a Jakuba ukochałem. Niech ktoś mnie dobrze zrozumie, że Bóg chce przez to słowo powiedzieć: ja nienawidzę twojego idealnego wyobrażenia o tobie, natomiast kocham twoją nędzną prawdę o tobie. Rozumiesz? Bo to, co cię naprawdę niszczy i co powoduje, że nie możesz przyjąć miłości Bożej, to jest twoje idealne wyobrażenie o tobie. To, że sobie mówisz, ponieważ nie jestem doskonały, ponieważ nie jestem piękny, ponieważ nie jestem wykształcony, ponieważ nie zarabiam dużo, ponieważ wszyscy mi język pokazują w życiu, ponieważ jestem taki albo owaki i w ogóle wszystko źle, dlatego nie nadaję się do miłości. Przypomnij sobie Matkę Teresę. Idzie po ulicach Kalkuty. Do kogo ona z tą miłością idzie? Żana Vanier. Do kogo idzie z tą miłością? Jezusa Chrystusa. Do kogo przyszedł z miłością? Bóg kogo pokochał? Jakuba czy Ezawa? Ty odrzuć w sobie tą wielką przeszkodę dla Boga. Pozwól Bogu kochać ciebie w prawdzie. Nie musisz przychodzić z dzienniczkiem ucznia, w którym są same piątki od góry do dołu. I powiedzieć, no nareszcie mogę być pokochana. Bóg nie jest twoim tatusiem rodzonym, który kochał cię tylko wtedy, kiedy się dobrze uczyłeś lub uczyłaś. Bóg kocha prawdę. To jest dla Niego najważniejsze. Prawda. Bez względu na to, jak ona jest. Miłość w prawdzie się wyraża.
Chrystus był wolny od grzechu pierworodnego. Jego matka była niepokalanie poczęta i właśnie dlatego darzyła go zawsze pełnią miłości. A on nie musiał stwarzać wokół siebie tarczy ochronnej. Jezus jest człowiekiem najbardziej kruchym, o bezgranicznej zdolności do bycia zranionym. Kiedy oglądamy Jego obraz, na przykład Jezu, ufam Tobie, albo obraz serca Jezusowego, to przecież widzimy, że On po prostu odsłania tą pierś i mówi: proszę bardzo. Moje serce, bez żadnego pancerza. Czy widział ktoś kiedyś obraz Jezusa Chrystusa w zbroi? Czy ktoś widział go w kamizelce kuloodpornej namalowanej przez malarza? On jest po prostu otwarty, możesz ranić. Dlaczego? Bo jest otwarty z miłością. Serce z kamienia to serce zamknięte. Pozornie jest wolne od cierpienia, wolne od zranień, lecz cierpi na zamknięcie. Serce z ciała natomiast pozwala, abyś ty wszedł do tego serca i zrobił, co chcesz. Możesz uszanować to serce, ale możesz też zranić. Święty Tomasz z Akwinu odkrywa coś bardzo ważnego, kiedy mówi o uczuciu miłości. Według niego uczucie miłości to mutua adhesio, czyli wzajemne przylgnięcie. Zdolność do tego, by żyć w drugim i by drugi żył we mnie. Czyli nie tylko to jest to, że ja się komuś powierzam, ale jestem zdolny też przyjąć czyjeś powierzenie do siebie. Dopiero wtedy spełnia miłość. Warunkiem tej zdolności jest otwarcie obydwu stron. Otwarcie oznacza podatność na zranienie. Kiedy się otwieram, może dojść do bólu. Może dojść do tego, że mnie to będzie bolało, że dojdzie do jakichś korekt. Że kiedy się otwieram na Ducha Świętego, otwieram się na Boga, to ten Bóg rzeczywiście może wejść i może mnie boleśnie zranić. Ojciec Pio, kiedy otrzymywał stygmaty, miał wizję, że anioł go przebija włócznią. Że nie anioł podszedł i powiedział, no ojcze Pio, daj buźki. Tylko on wziął i przebił go. To go bolało. Tak, cudotwórca. Ale jak on wyglądał? Jaki był pobity, jaki poraniony był ten człowiek. I on pokazywał światu, że jego rany są uzdrowieniem, bo on był zraniony, a dawał uzdrowienie innym. Świat nie rozczytał tego stygmatu do końca. Świat nie rozczytał sensu tego, co w Ojcu Pio widać. Czy w świętym Franciszku było widać. W tym wyśmianym świętym Franciszku we własnym zakonie. Chrystus się objawia w świętych, ale nigdy się nie objawia jako ktoś, kto mówi, nie mam zranień, nie mam bólu, nie mam słabości. Wszyscy święci, stygmatycy, mistycy mieli słabość, mieli zranienia, byli odrzuceni, przeżywali trudne chwile i dlatego promieniowali taką chwałą.
Kiedy my uciekamy od tych doświadczeń, od zranień, kiedy się zamykamy, kiedy uciekamy od doświadczenia odrzucenia, kiedy uciekamy od doświadczenia ciemności, czasem nawet cierpienia, tak, to też zamykamy się na chwałę. Zamykamy się na objawienie zmartwychwstania. Zamykamy się na świadczenie o tym, że można przez to przejść. Że to jest zwycięstwo, że już cierpienie jest pokonane, że ból już jest pokonany. Wtedy już nie świadczymy o Jezusie zmartwychwstałym. Zatrzymujemy się tylko na górze Tabor i mówimy, dalej nie idziemy. Koniec. Bóg chce, żebyśmy przeszli wszystko, aż do zmartwychwstania. Ale wtedy jest ryzyko zranienia, ryzyko cierpienia. I to Duch Święty aplikuje nam czasem we wspólnocie, w rodzinie. Miłość to jest również przyjąć zranienie. I nic nie powiedzieć, nie bronić się. Tak jak Jezus, stanąć i po prostu przetrwać to. I w tym również uwielbiać Pana.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.